Cześć, cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie podrapiemy nowość, a właściwie wznowioną zdrapkę dolar, gdyż taka już występowała w ofercie Lotto. I tutaj nic nie zmienili po, poza szatą graficzną. Do wygrania mamy sto tysięcy, a koszt zdrapki pięć złotych. No i takich zdrapek na odcinek zakupiłem czternaście. Ostatnią wygraną przeznaczam w całości na odcinek, to raz, a dwa, nie chce mi się już robić tych rewanżów, więc w, przy tej premierze odpuszczę, wziąłem po prostu dwie dodatkowo więcej. Prosiłem, żeby nic pani nie odkładała. No i też pani wybrała mi te wszystkie zdrapki. Z tego, co już przyuważyłem, no to niektóre numery będą po sobie i to chyba nawet potrójnie, że tak powiem, trzy obok siebie numery, ale to wszystko tutaj będzie widać na odcinku. O, tu mamy czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, o, tutaj jeszcze dwadzieścia pięć, to nawet trzy po sobie. No, podobno tak też wygrane się trafiają, chociaż ostatnio jak robiłem taki test, to nie za bardzo. <laughs> Dobra, także to wszystko. Zapraszam na odcinek. Szybkie jeszcze przedstawienie zasad i lecimy. A one standardowo są banalnie proste, czyli wydrapujemy wygrywające liczby i szukamy ich tutaj na planszy. Możemy jeszcze znaleźć worek i wygrać również przypisaną do niego wygraną. A tabela wygranych zawiera osiem stopni, no i standardowo najniższy stopień to zwrot, w tym przypadku pięć złotych, a pierwszy główna wygrana w tym przypadku sto tysięcy. No, także przed nami sporo zdrapek, jest co drapać. Zaczynamy pierwsza, dwadzieścia pięć, siedemnaście, sześć, osiem i dwadzieścia sześć. Wersja, tak, wersja warstwa ścieralna taka jak w Megapensji. trzynaście, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, siedem, osiemnaście. No to tutaj nic. Jeśli chodzi o pierwszy rząd, a w drugim dwadzieścia cztery i cztery. No tutaj też się nic nie zadziało. Kontrolne B C. Także pierwszy pustak niestety. Mam nadzieję, że ostatni. Teraz zdrapka z numerem czterdziestym szóstym. Wygrywające liczby sześć, piętnaście, dwadzieścia cztery i osiem. czternaście, trzy, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, siedem. System obokowy działa w najlepsze. siedemnaście, dziewięć i dwadzieścia dwa. I kontrolne różne. Dobrze, no to kolejną zdrapkę przed nami, numerek piętnasty. Drapiemy. dwa, trzydzieści cztery, trzydzieści i siedem. No, standardowo jest dwójeczka, dziewiętnaście, trzydzieści trzy, osiem, a tu piętnaście, dwadzieścia jeden, No i kolejne oboki niestety zawitały. C B Q. No i czwarta sztuka. Może teraz coś się zmieni. trzydzieści trzy, osiemnaście, jedenaście i szesnaście. O, oboka nie ma. Może tutaj coś faktycznie trafię. dziewiętnaście, cztery. No nie, teraz się pojawiły. Także niestety kolejny pustak. N F. No ciężko coś w tych zdrapkach, widzicie. <laughs> Same pustaki. Czasem tam jakaś ratująca perełka wleci, ale no. Jak mawiał klasyk, kiedyś tego nie było. Nie, kiedyś tego nie było. <laughs> siedemnaście. O, jest dyszka. Już mi się to odsłoniła, także nie będę strugać wariata, że nie wiem, co tam jest. <laughs> Jest dyszka. Mam nadzieję, że jeszcze coś tutaj trafimy. dwa, dwadzieścia dwa, siedem, sześć i dziewięć. No niestety tylko to, tak już z początku. Na pewno, bo wiecie jak to rano jest. No na pewno nic nie ma. Dobra, no to dyszka zaliczona. Pierwsza, mam nadzieję, że nie ostatnia wygrana. I lecimy dalej. czterdziesty drugi numer. I co my mamy tutaj? dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, trzydzieści dwa, trzynaście, trzydzieści pięć. No to niestety nic. O, jest dwadzieścia sześć. Bardzo ładnie. Coś dołożymy do puli. Pod dwadzieścia sześć jest piąteczka. Kontrolne dla piątki to C. No i super. Dobrze. Co tam dalej? Numer trzydziesty szósty. I mamy tak trzy. A jak blisko, patrzcie, pięćset złotych. No, no, wiadomo. Dobra, tu nic. I jeszcze linia na dole. O, też tak się podobnie układają. No, ale niestety nic tu nie ma. F Q. No, także lecimy dalej. Szesnastka na pokładzie. Tu mamy jeden, siedem, trzynaście i dwanaście. Co dalej? piętnaście, dwadzieścia trzy, osiem, dwa i dwadzieścia sześć. No i dalej.
I dalej nic. Także co, kolejna pustakowa zdrapka niestety. Dziewiętnastka. siedemnaście, sześć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy. No, tempo takie dosyć szybkie, ale tu się nie ma nad czym zastanawiać. Jest worek. Elegancko. dwadzieścia trzy, trzydzieści jeden. Jest drugi worek. piętnaście, dziewiętnaście, trzydzieści pięć. To co, znowu po piątce? W sensie, że będzie dyszka? Tak jest. To kontrolne J. No to tu się wszystko zgadza. No to ładnie. To mamy ile? dwadzieścia pięć złotych zwrotu. No. To tak na granicy przyzwoitości. A jeszcze parę zdrapek jest. dwa, osiem, trzydzieści dwa i siedem. O, jest trzydzieści dwa i zaczęliśmy obokiem. O, jest ósemeczka. Elegancko. I jest siedem. trzy, dziewiętnaście i dziewięć. No to sprawdzamy. Co tu było? trzydzieści dwa, dwadzieścia złotych. O, dwadzieścia i dyszka. pięćdziesiąt złotych, moi drodzy. No to mamy premierę na plusie. Wiedziałem, mówię, proszę, żeby mi pani dzisiaj wybrała. <laughs> No, to to intuicja dzisiaj podpowiada dobrze. Elegancko. pięć dyszek jest. Także plus na odcinku. Super. No, także dobrze, że wziąłem dwie więcej. Może to akurat te dwie zdrapki. Wśród tych była ta jedna perełka. trzy, trzynaście, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć i trzydzieści dwa. Jakaś kontrolna mi się tu odsłoniła, ale chyba do niczego ona się nie przyda. No niestety. Tak. Pusto. Przed nami kolejna sztuka. trzydzieści pięć, jeden, sześć, osiem i dwadzieścia cztery. Dobra, w pierwszej linii nic. Jest szóstka, także coś dołożymy. Piąteczkę. Kontrol na C. Już się człowiek naumiał. Dokładnie tak. No i jeszcze zostały dwie zdrapki. Także premierka naprawdę luks. cztery, trzynaście, dwadzieścia osiem i dwadzieścia dwa.
No tak obok obowiązkowy, jeden, drugi. <laughs> piętnaście trzydzieści i tutaj mamy jeszcze co? Kolejne łoboki. Dokładnie. Dobra, tutaj już nic nie będzie. J Q B. No i kończymy odcinek z drapką z numerem dziewiątym. I co tu jest? szesnaście, piątka. A mogli dać już, nie? czternaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem nie ma. I jeszcze parę szans, ale niestety nie mamy trafienia. No, to zapraszam na pozytywne podsumowanie. No, oczywiście pustaków najwięcej, to już jest raczej taki standard, a wygrane mieszczą się w tych pięciu zdrapkach. No, także statystyka, no, nie najgorsza w sumie. Co my tu mamy? Rarytas pięćdziesiąt złotych w numerze dwudziestym siódmym. pięć złotych w numerze czterdziestym drugim i trzydziestym piątym. Także tutaj mamy sześćdziesiąt złotych i po dyszce w dziewiętnastce i w jedynce, czyli siedemdziesiąt i osiemdziesiąt. Wkład siedemdziesiąt, dyszka na pomnożenie, a resztę na kolejne odcinki. <laughs> Także dzięki bardzo za obecność, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia na weekendowych drapaniach.